Za 10 dni będziesz dumny, ale będziesz żałował tylko jednego, że nie zacząłeś wcześniej. Cześć, tu Maciek z Maciek56, dzień 10 z 365. I właśnie to powiedziałbym sobie sprzed 10 dni, gdybym teraz wszedł do tego pokoju. Stary Maciek nie opublikował jeszcze żadnego filmiku, siedzi tam na krześle, nerwowo bawi się telefonem i myśli, czy to w ogóle ma sens? 56 lat? Za późno, nikt tego nie będzie oglądał. I ja, dzisiejszy Maciek, podchodzę do niego i mówię mu prosto w oczy. Słuchaj kolego, za 10 dni będziesz miał 10 filmików w sieci, 10 razy wstaniesz, włączysz telefon i po prostu nagrasz to. Nie będzie idealnie, może światło będzie do bani, czasem zapomnisz, co chciałeś powiedzieć, czasem będzie 6 wyświetleń zamiast 600, ale za 10 dni będziesz dumny, bo przestaniesz być facetem, który kiedyś chciał, staniesz się facetem, który robi codziennie. I wiesz, co będzie najbardziej zabawne? Za 10 dni będziesz żałował tylko jednego, że nie zacząłeś wcześniej. Ale nie będziesz żałował, że zacząłeś za późno, bo nigdy nie jest za późno, żeby zacząć wygrywać samemu ze sobą. I ten Maciek sprzed 10 dni popatrzyłby na mnie i powiedział tylko, no to nagrywaj. I właśnie robię to. Dzień 10. A ty, gdybyś mógł teraz powiedzieć coś sobie sprzed 10 dni albo sprzed 10 lat, co by to było? Napisz w komentarzu jedno zdanie do swojego starego ja. Ja czytam każdy. I pamiętaj, za 10 dni będziesz żałował tylko jednego, że nie zacząłeś dzisiaj. Do jutra. Dzień 11 z 365.